Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z cyklu Wiosenne Porządki i skupimy się na porządkach w kuchni. Tadam, witajcie w mojej kuchni i dzisiaj będziemy porządkować wszystkie szafki, szuflady. Jest tego dużo. Ostatnio też we vlogach uporządkowałam lodówki, to mogę sobie już odhaczyć, ale postanowiłam, że razem posprzątamy wszystkie szafki. I nie robiłam tego od momentu, kiedy się wprowadziliśmy, czyli od grudnia, więc już jakiś czas temu i najwyższa pora, aby sprawdzić daty ważności, aby wszystko uporządkować, żeby to zorganizować, żeby ułożyć na swoje miejsce, przetrzeć wszystkie kurze i ewentualnie ogarnąć produkty spożywcze. Z racji sytuacji, w jakiej się teraz znajdujemy, to niestety musimy robić większe zakupy i muszę Wam powiedzieć, że ja nie mam przeznaczone, jakoś nie mam szczególnie dużo miejsca, aby te produkty przechowywać. Dlatego też zauważyłam, że zaczęły one się wylewać na inne półki, że zaczęły mi troszkę przeszkadzać i przeszkadza mi również to, że nie wszystko ma swoje miejsce i niektórych rzeczy muszę szukać, bo powinny się znajdować na jednej półce, a znajdują się na innej. Dlatego dzisiaj to odgracimy. Jeśli taki film przypadł Wam do gustu i lubicie cykl u mnie na kanale Wiosenne Porządki, to zostawcie kciuka w górę. Zapraszam Was również na inne filmy, a dzisiaj zabieramy się do działania. Szybko pokażę Wam, jak w tym momencie wyglądają moje szafki i szuflady. I tutaj możecie zobaczyć pierwszą szafkę, która teoretycznie powinna być z samymi przyprawami i herbatami. Tak jest, ale zobaczcie, w jaki sposób to jest ułożone. I dla osoby, która uwielbia organizację, to naprawdę jest koszmar. Mam nadzieję, że dzisiaj to się zmieni. Tutaj jest kolejna szafka, gdzie powinny być same talerze i proszę bardzo, widzicie oliwę z oliwek, ocet, olej kokosowy, a tam z tyłu są gdzieś talerze i grill, więc to też wymaga zmiany. Tutaj proszę są same kubki i filiżanki, szklaneczki, shakery i tutaj akurat ta szafka nie wygląda najgorzej, chociaż wymaga przetarcia. Kolejno szafka z patelniami, sagankami, deskami do krojenia, miskami, ale zobaczcie, są też płatki śniadaniowe i granola, której no nie powinno tutaj być i też to nie wygląda za bardzo zachęcająco. Tutaj jest półka z naszymi wszystkimi zapasami i niestety ona nie będzie wyglądać lepiej. Jest tutaj tyle produktów, że nie da się tego w żaden sposób ułożyć i zorganizować. To tak będzie musiało zostać.
Niemniej jednak spróbuję coś zrobić, może mi się uda, zobaczymy, ale no na dzień dzisiejszy to wygląda tak. Jeśli chodzi o szuflady, pierwsza szuflada z sztućcami nie jest za bardzo zachęcająca, zobaczcie, trzeba ją umyć i to jak najszybciej. Kolejna szuflada z przyrządami kuchennymi. Zero ładu i składu. Dajcie znać, jak u Was wygląda taka szuflada z takimi przyborami, bo ja nie wiem, jak to zorganizować, tak szczerze mówiąc. A ostatnia szuflada to już jest ogromny miszmasz, są tu moje suplementy, jest wytłaczarka do etykiet, która notabene powinna być już otwarta, bo dostałam ją na Mikołajki, a nie jest. Mam nadzieję, że dzisiaj ją użyję. I są również słomki. Nie kupuję już plastikowych słomek, te kupiłam jakieś kilka lat temu. Teraz mam metalowe, ale te zużyję, bo nie chcę ich wyrzucać niezużytych. Powiem Wam, że genialnym pomysłem było kupno kredensu, które wygląda w ten sposób. Bardzo się cieszę, że kupiliśmy, bo mamy tutaj wszystkie takie naczynia obiadowe, są kieliszki czy do szampana, do wina, są też jakieś szklaneczki, no tutaj jest alkohol, ale te szuflady są genialne, zobaczcie. Też wymaga to troszeczkę przeorganizowania, ale cieszę się, że je mam, bo wiem, gdzie takie rzeczy trzymać i podkładki pod talerze nie walają mi się w tamtych półkach. A jeśli chodzi o tę półkę, to wygląda ona następująco. Też wymaga delikatnej organizacji.
Koniec gadania, pora działać i na początku zaczynamy od najgorszego, czyli od półki z przyprawami, z herbatami. I pierwsze co, to oczywiście wyjmuję wszystko z półki i zobaczcie, jak to wyglądało w środku, dlatego teraz należy wszystkie półki przetrzeć i wyczyścić. Uwierzycie, że to wszystko było na tych trzech niewielkich półeczkach? Dzisiaj zaopatrzyłam się w spinacze do papieru i wydawać by się mogło, że to jest biurowe akcesorium, ale za chwilę udowodnię Wam, że wcale tak nie jest. Jeśli denerwują Was wiecznie otwarte opakowania z przyprawami, to dzięki takim spinaczom możecie fajnie je zamknąć, nic Wam się nie odwija, a dodatkowo możecie mieć pewność, że będziecie mogli przeczytać nazwę tej przyprawy, więc nie będzie żadnego problemu z jej odnalezieniem, bo muszę Wam zdradzić sekret, ja ustawiam, układam sobie te przyprawy alfabetycznie, przez co jest mi jeszcze łatwiej je znaleźć w pudełkach.
Ładniejszym pudełkom staram się dać drugie życie, dlatego tutaj możecie zobaczyć bardzo ładne pudełko po herbacie Puka, z którego odcinam jedną część, aby stworzyć takie pudełko do organizacji i potem chowam do niego różne sosy pieczeniowe, sosy grzybowe, sosy pieczarkowe, które używamy do obiadów. Teraz przyszła pora, aby przejrzeć wszystkie nieotwarte przyprawy oraz fiksy i pomysły, na które swoją drogą my bardzo rzadko używamy. Dlatego znalazłam kilka przeterminowanych opakowań, bo pamiętajmy, że jeśli robimy takie porządki, sprawdźmy daty ważności. Ja niestety po 3 miesiącach znalazłam kilka rzeczy, które już się nie nadawały do użytku i musiałam je wyrzucić. Gdy już wszystko jest czyste, posegregowane, zorganizowane, ułożone alfabetycznie, to chowam z powrotem do szafki na swoje miejsce, żeby wyglądało wszystko ładnie i schludnie. Najgorsza szafka za nami, teraz musi być tylko łatwiej i w tym momencie przechodzę do szafki z talerzami, wyjmuję wszystko ze środka, czyszczę całą półkę i układam z powrotem, ale w tym momencie wkładam tylko grill i talerze, nic więcej tam nie znajdzie swojego miejsca. Kolejna półka to półka z przyrządami kuchennymi, z blenderem, z wyciskarką, ale możecie zobaczyć tam z tyłu, tak, tam są płatki. Tam płatki też znalazły swój dom, niestety będą musiały się przeprowadzić, jak wspominałam wcześniej, wszystkie rzeczy spożywcze muszą być w jednym miejscu. Macie w kuchni swoją ulubioną półkę? Jeśli o mnie chodzi, to jest to właśnie ta półka z kubkami, filiżaneczkami, filiżankami, szklaneczkami, shakerami. Tę półkę uwielbiam, a to dlatego, że jeśli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że ja mam delikatnego bzika na punkcie wszelkich kubeczków. I co teraz robię? Oczywiście wszystko wyjmuję, przecieram i układam z powrotem. Kolejny etap to sprzątanie i organizacja półek na wyspie i zacznijmy od tych większych. Na początku wyciągam wszystkie rzeczy ze środka, sprawdzam, czy one nadal powinny tam się znajdować, czy je używam, przecieram te półki i wkładam wszystko z powrotem do środka, jeśli tam właśnie te rzeczy powinny mieszkać.
Pora zająć się szufladami i zaczynam od góry. Wyjmuję wszystkie sztućce ze środka i możecie zobaczyć, jak ten pojemnik był brudny, ale już to zmieniam, bo ładnie go umyję pod kranem. Na szczęście muszę Wam powiedzieć, że ten kran z wyjmowaną tą częścią jest świetny przy małych zlewach, bo nie zachlapiecie sobie całego blatu, więc serdecznie Wam polecam. Myję dokładnie ten pojemnik i potem wkładam go z powrotem oraz układam wszystkie sztućce do środka. Kolejna szuflada to jest mój mały koszmar i niestety nie jestem w stanie wymyślić sposobu, w jaki te wszystkie rzeczy powinny być zorganizowane bądź ułożone. Jeśli macie jakiś pomysł, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Jeśli znacie jakieś organizery, które świetnie by się tutaj sprawdziły, to podlinkujcie, będę bardzo wdzięczna, bo naprawdę nie jestem zachwycona tą szufladą. Teraz miejsce, w którym było wszystko, ale musicie wierzyć na słowo, że wpadłam na genialny pomysł, co zrobić z tą szufladą i za chwilę Wam to pokażę. Po prostu jestem z siebie mega dumna i zadowolona, że wpadłam na coś takiego, a było to tak proste. Na początek znajduję tym wszystkim rzeczom nowy dom, bo bądźmy szczerzy, ale połowa z tych rzeczy nie należy do kuchni, a druga połowa spokojnie mogłaby znaleźć swój dom gdzie indziej. A potem zajmuję się szafką z zapasami i mój genialny pomysł polega na tym, że po prostu przełożę te wszystkie rzeczy, zapasy, które troszeczkę mi zalegały na tej półce, do tej szuflady obok i po pierwsze to będzie o wiele bardziej praktyczne, bo z góry będziemy mogli widzieć dokładnie, co znajduje się w środku i tę szufladę, zobaczcie, można odsunąć praktycznie do samego końca, więc jest to też po drugie mega wygodne. Naprawdę nie wiem, dlaczego nie wpadłam na ten pomysł wcześniej, ale cieszę się, że w końcu taka lampka zapaliła się w mojej głowie i zrobiłam coś takiego, bo no, to jest po prostu super i bardzo nam odpowiada taki sposób uporządkowania tej żywności. Też wiemy, co mamy w tych szafkach i zużywamy to na bieżąco, a nie musimy tam w środku szukać. Nadal tam jest dużo rzeczy, ale nie trzeba tak w środku szukać na tej półce tych rzeczy, tylko można sobie odsunąć tę szufladę i wyjąć to, na co ma się ochotę.
Teraz wyjmuję resztę produktów z półki z zapasami i wspominałam Wam wcześniej, że tego jest naprawdę sporo. Sprawdzam daty ważności i potem układam wszystko z powrotem na półkę. Staram się, aby tutaj był jakiś ład i skład, ale zobaczcie, naprawdę jest tego sporo i ciężko to w jakiś sposób ogarnąć, ale jednak makarony idą z makaronami, a różne mąki, kasze idą do pojemnika z takimi rzeczami. Jeśli chodzi o te białe pojemniki, to one pochodzą z Ikei i są różne rozmiary. W szafce z przyprawami widzieliście te pojemniki mniejsze, a tutaj możecie zobaczyć, one są większe i naprawdę fajnie się u nas sprawdzają. Na koniec pomyślałam, że odrobinę przeorganizuję i odświeżę kredens i muszę Wam szczerze powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego mebla, dlatego że chowamy w nim rzeczy, po które rzadziej sięgamy, bądź na które nie ma miejsca w kuchni. I są tutaj m.in. ścierki do naczyń, podstawki pod talerze, różnego rodzaju naczynia, po które sięgamy rzadziej oraz pojemniki do mrożenia i pojemniki, takie lunchboxy. I naprawdę ten kredens się przydał, to był strzał w dziesiątkę i nie wyobrażam teraz sobie życia w kuchni bez niego. Do pełni szczęścia pozostało mi rozładować zmywarkę i odłożyć wszystkie naczynia na swoje miejsce do pięknych i lśniących półek i szuflad.
Jeśli chodzi o rzeczy przeterminowane, to niestety kilka się znalazło i tutaj możecie zobaczyć, co to takiego. Nie ma tego aż tak dużo, ale niestety było kilka produktów, których należałoby się pozbyć, dlatego też ja lubię raz na kwartał robić takie porządki, żeby mieć wszystko uaktualizowane i żeby wiedzieć, czy czegoś nie powinnam używać, a nie lubię sprawdzać każdej pojedynczej rzeczy podczas gotowania. I tutaj między innymi co mi się przeterminowało, to są przyprawy, jakieś kiśle, kremy, cała paczka daktyli, szkoda, grzanki, jakieś herbaty, już tutaj były resztki, orzechy, migdały, gorąca czekolada i jeszcze jedna paczka przypraw i to wszystko, więc sądzę, że nie jest aż tak źle, ale oczywiście mogłoby być lepiej.
Na koniec rzućmy okiem, jak wygląda wszystko już uporządkowane i posprzątane. Według mnie różnica jest ogromna i serdecznie Wam polecam zrobić co jakiś czas takie porządki w kuchni, bo satysfakcja jest gwarantowana, plus jesteście pewni, że do gotowania używacie tylko świeżych przypraw i produktów.
Dajcie znać, jak ten film Wam się podobał. Kolejny z serii Clean With Me. Jeśli jeszcze nie widzieliście innych odcinków z tej serii, to zachęcam bardzo serdecznie. Link do playlisty będzie na dole oraz playlista jest na moim kanale. Jeśli macie jakieś sugestie odnośnie organizacji w mojej kuchni, coś powinnam u siebie wprowadzić, to koniecznie zostawcie komentarz na dole. A ja dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Było mi bardzo miło przygotować ten odcinek. Cieszę się, że całą kuchnię mam posprzątaną i ogarniętą na kolejne miesiące, nie muszę się o to martwić i bardzo podobają mi się zmiany, jakie wprowadziłam, czyli na przykład posegregowałam alfabetycznie przyprawy, zamknęłam je tymi spinkami oraz ta szuflada, którą dołożyłam z żywnością, naprawdę bardzo mi się podoba i już po tygodniu, po 2 tygodniach użytkowania jej mogę Wam powiedzieć, że jak najbardziej się sprawdza i bardzo się cieszę, że to zmieniłam. Dobrze, kochani, na dzisiaj to już by było tyle. Mam nadzieję, że film Wam przypadł do gustu. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia. Pa!